Got ready for the night in. She's heading for the lights.
Wtorek, kolejny dzień na Malcie. Dzisiaj trochę wcześniej wyruszamy. Lecimy właśnie na drugi koniec wyspy na kajaki. Także trochę pływania, trochę wysiłku. Wczoraj był taki dzień, że głównie plażowanie, głównie woda. Dzisiaj też będzie woda, ale w trochę bardziej wymagający sposób. Będziemy zwiedzać raczej klify, raczej jakieś cave'y i tego typu sprawy. Jedziemy. Płyniemy sobie na kajakach. Jesteśmy poza tym tunelem, wypłynęliśmy. Jest bardzo przyjemnie, ciepło. Można sobie na luzie powiosłować. Jest dosyć spokojna woda. Bardzo fajnie nas podmywa. A więc wywaliło nas na brzeg samoistnie, kiedy ja nagrywałem ostatni materiał. Sabina zdążyła się wywalić, rozwalić sobie łapę, wysiadając. Ja mam po butach generalnie, ale tak, wymusiło na nas to zatrzymanie się na tej pięknej, skalistej plaży. Jesteśmy po środku Morza Śródziemnego. Trochę nam zostało do powrotu do wybrzeża, ale jest mega pozytywnie. Teraz tylko wybić się z powrotem w tę falę i wrócić. Jest mega mocno. Dobrze, że pan nam dał po prostu taki wodoodporny coś na telefony, bo by było ciężko. Mam nadzieję, że widzą nas z tego wybrzeża i się śmieją dobrze z nas, że mają ubaw. No. Mega pozytywnie. Udało nam się nagrać części, gdzie wypływaliśmy, ale po dużych wysiłkach udało nam się uciec z brzegu. Kooperacja. Jesteśmy już na spokojnym morzu, <laughs> na środku zatoki, w Marsaskali. Posiedzieliśmy trochę na plaży.
Zaraz się zawijamy i zwiedzamy całe zachodnie wybrzeże Malty, gdzie są fajne klify, po prostu dużo ładnych widoków. Także dzisiaj raczej będzie dużo nagrywania z przedniej kamery niż z tylnej. Nie. W sumie ta szerokokątna to jest z przodu. Jakby patrzał... Dobra, nieważne.
Wymądrzył.
Wymądrzył się. No ale mniejsza, mniejsza. Po prostu dzisiaj dużo, dużo fajnych widoków. Dużo chodzenia, przy tym dużo jeżdżenia autobusem, gdzie mamy wykupioną kartę, więc tak naprawdę za to już nie płacimy. Ale jeden minus, bo musieliśmy kupić Bolta ze względu na to, że autobus w ogóle nie przyjechał i byśmy nie dojechali na te kajaki. I wyszło nas jakieś, nie wiem, 11-12 euro za Bolta. Tak wygląda wiocha na Malcie. Miejscowości nazwy nie znam, ale samo to miejsce nazywa się Wit Babu, coś takiego. Bardzo imponujące, bo jest tutaj taki kanion, można powiedzieć. Jest dosyć wysoko i tam jest Morze Śródziemne z widokiem za horyzontem jest Afryka. Prawdopodobnie patrzę teraz na Tunezję. Jest coraz cieplej, 26-28 stopni ma być dzisiaj. Jest mocno, a my idziemy cały czas betonowym wybrzeżem. I co najlepsze, tam na dole ktoś się kąpie. To jest, no mówię, ze 100 metrów niżej niż my obecnie jesteśmy. Chodzimy w dół, tam w tle jest jakaś wyspa. No.
Ej, tu zobacz, jaka grupa jest.
Także idziemy eksplorować jaskinię. Zobaczymy, czy da się zejść na dół, bo jest mocarnie. Jest okej.
Ta ciotka tu.
Motoróweczki. Nie, fajnie to wygląda. Coś jest tutaj, co robi większe wrażenie. Zobaczcie sobie na te łuki. Ludzie tam normalnie sobie pływają na łódeczkach i eksplorują. Tam prawdopodobnie jeszcze głębiej da się wpłynąć, ale jest mocarnie. Tu, no mówię, ze 100 metrów około jest przepaści, a tam na górze, jak możecie zobaczyć, stoją normalnie domki. No to jest jedno z najlepszych miejsc, jakie do tej pory chyba widzieliśmy na Malcie. My cały czas takimi uliczkami po miejscowości, której nazwy nie wypowiem, bo jest ciężka, zmęczenie już wchodzi. Idziemy zaraz zjeść, chwilę odpocząć i lecimy następnie na Dingli Cliffs. Dzisiaj szybki obiadzik w lokalnej jakiejś kebabowni, pizzerii czy burgerowni.
Sabina odpaliła powerbanka Stuza i przełącznik z Nationale Nederlanden. Pozdro dla naszych partnerów. A my sobie czekamy na jedzenie. Za pół godziny mamy busa i lecimy dalej na klify. Mamy burgera i mamy pizzę. Bardzo gorąca. I jemy sobie w bardzo ładnym otoczeniu drogi. Siedzimy na murku. Wywaliło nas do Rabatu. Jechaliśmy do miejscowości, gdzie są Dingli Cliffs czy coś takiego, ale nagle okazało się, że ta linia autobusu się zatrzymuje w Rabacie i nie jedzie dalej. Także przesiadamy się, mamy jakieś 40 minut, przy okazji mamy okazję zwiedzić Medinę. Tutaj jest dość ładnie, aczkolwiek byliśmy w poszukiwaniu wody, to jakieś 10 minut trzeba było iść, żeby znaleźć jakikolwiek sklep. Czemu się drę, bo jest tu głośno. W tunelach. Generalnie Medina wygląda na bardzo stare miasto. Myślę, że jest ono z czasów średniowiecznych, może nawet wcześniej. Skoro jest tutaj pokazany zakon maltański, a propos, to nie są krzyżacy. No, także tak jak mówię, średniowiecze, wczesne średniowiecze, jest mega ciepło. O plastrę. Zbustowanego trochę, ale wygląda dobrze. Jestem mega zmęczony, cały dzień dzisiaj chodzenia. Mało wody, jest bardzo złe. Jesteśmy totalnie nigdzie. I można sobie posiedzieć w fajnym miejscu. Tam gdzie się horyzont łączy, woda łączy z niebem. Można tak powiedzieć. Patrzcie to. W tle nie wiem, czy słyszeliście, ale jakiś Azjata ma chyba N-word passa. Nie wiem skąd, ale jest bardzo ładnie. A tam jest ta wysepka, którą widzieliśmy już wcześniej. Także bardzo fajnie. Dobrze to wygląda. Ja jestem czerwony, jak rak. A jak wrócę do Polski, to będę wyglądał jak biały, biały murzyn. Stawiamy zrzutkę. Każdy się zrzuca 10 zł za to, żeby Sabina stanęła tu i zrobię jej zdjęcie.
No, tak.
Sabina się boi.
Za 100 tysięcy bym tu nie stanęła. Nawet euro.
Sabina ma totalną bekę.
Nie stanę tu. Tu najdalej staję i się dalej nie ruszam. Zobacz, przecież jaki tam jest spadek.
No i brawo, spadek cen.
No jak spadnę, to na kamienie i umieram.
W tych Adidasach to są buty do wspinaczki górskiej.
A ty w czym? A ty w czym?
A ja w laczkach.
<laughs> To jest bezpieczniejsze.
Świecisz się.
Gdzie?
Pokaż plecy.
Jak? A co?
Nice. Ostatnia podróż pociągiem dzisiaj.
Autobusem.
No. Czekamy trochę już. Autobus się spóźnia po raz kolejny. Ptaszki nam przygrywają. Godzina 22. Mój kolega z Francji, który jakby siedzi tutaj już 8 miesięcy i po części nadzoruje ten nasz apartament, ogląda sobie mecz Ligi Mistrzów Olympique Marsylia z jakimś tam klubem, mniejsza. Bardzo się cieszył, jak Olympique strzelił. Mówi, że kibicuje generalnie PSG, Dijon, bo jest z Dijon, ale mniejsza. My sobie siedzimy, oglądaliśmy materiały, które do tej pory zebraliśmy dla Was na ten odcinek albo serię odcinków. Jeszcze nie wiemy, jak to dokładnie będzie przebiegać, ale no, myślimy nad tym. Zostały nam jeszcze tutaj na miejscu tak naprawdę 3 pełne dni, bo wylatujemy w piątek wieczorem, więc 3 pełne dni jeszcze materiałów dość ciekawych. Na pewno jest trochę jeszcze zwiedzania, jest trochę plażowania, trochę skakania. Myślę, że nawet wleci tutaj jakiś fajny wakacyjny trening, bo poza tak naprawdę chodzeniem i paroma pompkami w ciągu dnia ciężko o cokolwiek innego. Dzisiaj mieliśmy trochę problem z niedoborem wody, bo nie mogliśmy się tak naprawdę zatrzymać w jakimś normalnym sklepie i przez pół dnia chodziliśmy po prostu bez wody, odwodnieni. Także też pod koniec dnia już było ciężko fizycznie, ale są plusy, są minusy. Opalenizna coraz bardziej wchodzi. Dzisiaj rano generalnie wyglądałem, jakbym był rakiem. Nie raka miał, tylko był. Nawet babka na plaży zwróciła mi uwagę, co było dość śmieszne, że czy zapomniałem po prostu kremu z filtrem na plażę. Ja mówię, że przy pani jestem z Polski, ja nie potrzebuję takich rzeczy i że ja to robię celowo. To się uśmiała, powiedziała, że ona też tak ma, ale mimo wszystko zaleca, żebym poszedł do sklepu i sobie kupił. Ja mówię, że pani się mną nie przejmuje. I na tym stanęło, ale tak, jakby jestem coraz ciemniejszy z dnia na dzień. Sabinę też powoli zaczęło łapać. Ale wracając do meritum, działamy dalej. Zaraz pora chwilę odpocząć, byliśmy na zakupach. Troszkę fajnego jedzonka wleciało, jakieś jogurciki greckie. Na górze stoi ananas. Uzupełniliśmy wodę w Waterpoincie. Generalnie w tym punkcie do napełniania wody. Bardzo tanio, 15 centów za litr wody. Może nie jest to najlepszej jakości woda, bo to jest pewnie filtrowana woda z kranu, czy coś w tym stylu. Jutro Wam zresztą pokażę, bo pewnie będę szedł jeszcze napełniać. Ale fajna inicjatywa generalnie. Bardzo tania woda, bo w sklepach ta woda nie jest aż tak tania jak w Polsce. Tutaj średnio za 1,5-litrową wodę trzeba zapłacić 1 euro, co daje nam 4,3 zł.
Gdzie w Polsce woda, można kupić wodę gdzieś za 2,5 złotego na spokojnie. Więc tak, no opłaca się po prostu tutaj w tych osiedlowych takich water dispenserach, bo tak się to nazywa, kupować tą wodę i tego używać. Nawet mieszkańcy to robią. Przede wszystkim mieszkańcy, bo to oni z tego korzystają, głównie nie turyści.